Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Trwają prace związane z budową obwodnicy Baranowa, która liczyć będzie kilometr dwieście metrów. To długo wyczekiwana inwestycja drogowa, która wyprowadzi ruch kołowy z centrum miejscowości.
Chcemy w ogóle, żeby duże tonażowo samochody nie wjeżdżały do rynku w Baranowie, stąd taki pomysł, żeby jak gdyby taki bypass zrobić drogowy z Janków, z Donaborowa, ze Słupi, tu właśnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy na budowie.
Zakończenie inwestycji zaplanowano za rok, wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jednak niewykluczone, że uda się zadanie zrealizować jeszcze w tym roku.
Myślę, że przy tak, powiedziałabym, dobrze zorganizowanej pracy organizuje nam tutaj wykonawstwo Strabag. Myślę, że to będzie szybciej.
Droga kosztować będzie około dziesięć milionów złotych, a środki w całości pochodzą z gminnego budżetu.
Na razie tak, ze względu na to, że z Funduszu Dróg Samorządowych aplikowaliśmy o środki. Zawsze były do końca poprzedniego roku. Jest już koniec marca, dalej nic nie wiemy, nie możemy czekać, nie mamy na to po prostu czasu.
Gmina stać na taką drogę.
Powiedziałabym, że no jak się dobrze gospodarzy, to może i stać, ale zawsze te środki zewnętrzne pozwoliłyby nam na inne inwestycje.
Na inwestycje drogowe w gminie Baranów zarezerwowano w tegorocznym budżecie dwadzieścia trzy miliony złotych.
Między innymi osiem milionów dajemy na budowę dróg na Muratorze, geodetów Piękna, to jest trzynaście dróg, które też łączą te drogi, które wspomniałam. I mamy ulicę Orlika, ulicę koło Stolaru, także dosyć dużo po przetargach jesteśmy.
Budowa obwodnicy Baranowa zbiegła się w czasie z rewitalizacją rynku. Po zakończeniu tych zadań zostaną wprowadzone ograniczenia dla ruchu kołowego.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.